Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku z, z serii przechodzenia platformy poziomów każdego difficulty. Pokażę wam śmieszną rzecz, bo tu mam jedenaście dni i dwadzieścia dwie godziny na każdej skrzynce. To jest taki błąd. Pierwszy poziom, który będziemy robić, to shiftleaf Temple by Tride. I nie będę downloadować piosenki, żeby nie było za głośno. Aha. Bo za, ja zawsze jak gram z muzyką, to jest tak głośno, że to szok. Okej. Dobra, mamy checkpointa. Na razie było dość łatwo. Chyba wiem, co trzeba zrobić. Tu trzeba tak się cofnąć i teraz... No tak, dobra. Ten klocek ci musi popchnąć, tylko to nie jest takie proste. Okej, mam. Aha, bo tu trzeba tu podskoczyć. Tu. Aha. Okej, czy musimy się tu ruszyć? Okej. Mam, mam. Co teraz? Muszę tu. Aha. Okej, mam, mam. I teraz... Okej. Nie, co ja robię? Tak. Okej. Aha. Aha. Co? I co teraz? Co teraz? Okej. Teraz muszę kliknąć tak, okej. Dobra. Okej. Teraz po prostu tak. Jest, dobra, mamy to. Kolejny checkpoint. Czy jak on idzie tak, tak. O, widzę, dobra. I teraz muszę zrobić tak, w tą stronę. Aha. Dobra, już rozumiem. Tak. I teraz tak, tak. Dobra, mam. To było nawet spoko. Co teraz? Okej, y, chciałbym zrobić checkpointa. Czy mógłbym? Mógłbym, dobra. I co teraz? Yy, pu, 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 pu. Co ja tu mam? Nie wiem, co ja tu mam zrobić. Nie wiem, to byk. I teraz muszę przytrzymać przez długi czas D. Nie, muszę przytrzymać dużo krócej to D. Co ja robię? O! Jest!
Co ja teraz mam zrobić? E, wiem, chyba muszę spaść z tego, szybko kliknąć A. Teraz tak. Tu klikam. Tu. Dobra, skipnąłem. Aha, może tak tu powinno się robić. I teraz tak. Muszę kliknąć D podczas wchodzenia tego. Okej. Okay. Dobra, teraz powinienem... Co teraz powinienem zrobić? Powinienem wejść tu. Aha. Save'owałem się. Okej. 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 Uuu, chyba wiem, co trzeba zrobić. Okej, mam. I teraz tak. Muszę zrobić, żeby ten klocek był o, w ten sposób. O! Pięknie. D, tak? Tak, D. I co jest? Co jest? Aha. Zapomniałem. Co teraz muszę zrobić? Muszę wejść, ale ten klocek się... Czy jak będę tu, to muszę kliknąć A i ten D. I, no, no, no i, i się... Więc muszę zrobić tak. Jak wejdę w tego dash orba, to muszę kliknąć A, D. No i znowu mi to nie zadziała. Dobra, już wiem, co muszę zrobić. Muszę kliknąć... Muszę kliknąć A, jak jestem w dash orbie. I potem D, i potem znowu A, A, D. Już myślałem, że to przeżyję. Okej. Teraz, dobra. Okej, okej. I teraz tak. Tu muszę kliknąć A, D i A. Czyli A, D i A. Jo, czy to to? Czy to to, czy to to, czy to to? Tak, to to. Dobra, nice. Przeszliśmy easy demona. <laughs> Lol. Dobra, no to teraz medium demona. Coaster Mountain. Jedyny platformer legendary level i drugi, właściwie pierwszy w grze. Jeden z dwóch.
Moim zdaniem fajny ten, jest ten level, ale nie powinien, nie ten. Nie zasługuje na legendarny, nie? Aha. Aha. Czekaj, tak, wiedzieliście o tym skipie, co przed chwilą zrobiłem? Jeszcze można tak. Ja sobie tak zawsze skipuję. Ja próbowałem ten level przejść przez długi, długi czas, ale zatrzymał mnie właśnie ten, ten trzeci właśnie, ta część, co teraz mamy. Okej, przeszedłem pierwszą z trzech. Co to? Oh, things are getting icy here. To jest najlepsza taktyka na ten skok. Okej, teraz muszę puścić. Pyk, pyk. Okej, mamy checkpointa. Tam jest coin, ale po niego nie idę. Interesuje mnie tylko po prostu przejście tego poziomu, nie? Uuu, that was close. Aha. Na, mój, mój best na razie na tym poziomie to jest jeszcze, że przeszedłem tą drugą część i nawet dotarłem do trzeciej, nie? Ale trzecia mnie pokonała. I dzisiaj spróbuję to ja pokonać trzecią. To nie będzie łatwe zadanie. Serponge, czyli Creator, przechodził ten poziom i tak naprawdę ta trzecia to jest ostatnia część. Więc jeśli przejdę tą trzecią, to tak naprawdę przeszedłem poziom. Yo, to to? Yo, przeszedłem drugą, mega szybko. <coughs> Aha, to jest ta część, gdzie był ten wiatr. I to było trochę wkurzające. Aha. Musiałem tu mega mocno przytrzymać A, żeby nie zostać strąconym. Tam na górze wiem, że jest trzeci koń, o Boże. Proszę, jest! Proszę, proszę. Oh my god. Jest! Let's go! Te wszystkie części już wcześniej przeszedłem, więc dlatego mi tak szybko z nimi poszło. Ale teraz jesteśmy w ostatniej, najcięższej części poziomu. Jak to przejdziemy, to przeszliśmy poziom, nie? Ale tego nigdy mi się nie udało przejść, bo nie przeszedłem poziomu, tak? Jakbym go już przeszedł, to nie miałby sensu rebitować go. Więc bym po prostu zrobił jakiś inny. Na przykład ten inny medium demon, ten się nazywa chyba Flip Sweep Factory, czy jakoś tak. Yo, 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 o co chodzi? Ja! Czemu ja tam nie kliknąłem? Kliknąłem. Nie.
Oh. No, no. Oh my god. Oh my god. Oh. Nie, no. Nie. No. No przecież trzymałem to D. Oh my god, nie kliknąłem A, jestem odklejony. Okej, spokojnie. Okej. To to, to to, to to, czy to to, czy to to? Chyba tak. Yo, yo, widzowie, yes! Yes! Oh my god, ten level był taki wkurzający! Oh my god. No i co? Well done, you made it down. I needed surprise you. <laughs> Okej. Yo. To to. Halo. Yo. Oh my god. Yes. Let's go. dwadzieścia pięć minut. Siema. Widzimy się w następnym filmie.